Siemano, moi drodzy, witam was i witam was.
Hello.
Michałek!
So you're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every note.
Wow, ale mam nos czerwony. Michałek oczywiście przywiózł mnie na dworzec do Piły. Teraz siedzę już w pociągu, który zabierze mnie do Warszawy. Dzisiaj jest w ogóle 28 stycznia i jadę na taką galę, ale to teraz sobie zjem jakieś śniadanie, wypiję herbatę i troszeczkę jeszcze popracuję i się odezwę do Was, myślę, że za jakieś 3-4 godziny, jak będę zbliżać się do Warszawy.
Feels so good when you're in my head. And you're the fire, you're the flare, you're the song inside my head.
Dojechałam do Sochaczewa, okazało się, że zapomniałam z domu wziąć podkładu, więc muszę dzisiaj mieć taką trochę bardziej naturalną oto aparycję. Dojechałam, przebrałam się, jestem już odziana, poszłam sobie do tarasów i kogo znalazłam? Kto tam zawsze na mnie czeka?
Hello!
Michał! <laughs> Teraz idziemy, łapiemy taksówkę i jedziemy do restauracji, która się nazywa Koncept 13 i będziemy wam pokazywać, co tam się dzieje po kolei.
A będzie się dużo działo na pewno.
Tak.
And I will taste every note. Feels so good.
Dotarliśmy na miejsce. Michał tu już nas robi wszystkie zdjęcia na ściankach innych rzeczy, które ja oczywiście nigdy nie pamiętam, co mam zrobić. I jeszcze zobaczcie, kto jest z nami. Halo! Chcesz się przedstawić?
Cześć, jestem Ania, prowadzę bloga Spinki i Szpilki.
I my się znamy tylko z Instagrama, się to właśnie zobaczyłyśmy pierwszy raz dzisiaj tak oto na żywo. Także czekamy, aż się tu sala zapełni i zaraz się będzie działo.
And it's the road I figured and the curse I've been living, the flag I'm giving a signal. Pick me up, pick me up again. Come on, pick me up now.
Mamy przerwę małą między wystąpieniami i mieliśmy super przyjemność z Michałem pogadać z założycielem marki. Jest ze mną John, który jest właścicielem marki REF. Could you tell us just a few words about the philosophy of the brand?
The philosophy of the brand is to be the best-selling brand for hairdressers, because we have quite few products, but each product fill its need.
Yeah.
That means that you don't feel that you have a lot of products that you don't need. Each product is the best-selling product.
Okay.
And we have
So you just do only things that are needed, not just more and more and more, just...
Yes, no, we don't do products just to increase our turnover, because we believe in that if the hairdressers work with us, that's a good cooperation between us.
Okay. And why did you choose just to sell to hairdressers, not to individual people?
There are different possibilities. Either you sell to individual people, department stores and so on, or you support the hairdressers.
Okay.
Yes.
Yeah, so that was like you chose that. It wasn't like an accident.
Yes. No, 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 no. That's a strategy behind.
Okay.
Yes.
Mam...
I z panią, która będzie markę reprezentowała w Polsce.
Tak, która jest tutaj od dystrybucji i udało mi się jeszcze złapać panią Emilię. Pani Emilia jest przedstawicielem REF tutaj u nas w Polsce i pani zajmuje się dystrybucją i z panią można się kontaktować, tak? W sprawie.
Tak, oczywiście mnie przypadł ten zaszczyt jakby udostępnienia tych wspaniałych produktów naszym klientkom i klientom oczywiście.
Mhm. Tak jak mówiłam przed sekundą w rozmowie z Johnem, że marka jest dostępna tylko w salonach kosmetycznych. Wy wybraliście, tak, żeby ona była dostępna tylko w salonach. To nie chcecie wchodzić na przykład do Rossmannów, do innych takich sieciówek u nas.
Nie, to jest filozofia jakby, która buduje markę.
Mhm.
Tak jak tutaj wspominaliśmy wcześniej, marka to zaufanie i jakby musimy trzymać bardzo wysoki poziom. I tylko w salonach, profesjonalnych salonach, gdzie mamy wyedukowanych stylistów, gdzie stylista jakby zna potrzebę klienta, jest w stanie dobrać ten produkt do odpowiedniej potrzeby, bo
Mhm. Czyli ogólnie chodzi o to, że nie chcemy po prostu strzelać w te produkty, które są do czego, tylko jakby zdajemy się na wiedzę tego stylisty, który miałby nam podpowiedzieć, tak?
na specjalistę, tak jak idziemy do lekarza, oczywiście możemy sobie kupić dużo produktów w aptece, tak, i stosować jakby własną kurację, ale wiemy dobrze, że jeżeli pójdziemy do lekarza, czyli tutaj w tym momencie do stylisty, to on nam najlepiej dobierze produkt, tak?
Mhm. Jasne.
On najlepiej oceni kondycję włosów i skóry i w związku z tym poleci najlepszy produkt.
Mhm. Tak, ja się postaram umieścić na dole w opisie filmu link do miejsca, gdzie będziecie mogli dowiedzieć się trochę więcej zarówno o marce, bo rozumiem, że polska strona już tutaj funkcjonuje.
Tak, oczywiście www.refpolska.com. Zapraszam.
Tak, i jeżeli uda mi się w jakiś sposób tam umieścić informację, gdzie można znaleźć właśnie jakaś lista salonów, gdzie można się wybrać i spróbować takich produktów, to szukajcie takich informacji na dole w opisie filmu. Dziękuję Pani bardzo.
Dziękuję serdecznie, zapraszam.
I w sumie troszeczkę Wam nagrałam, mam parę słów z Johnem i parę słów właśnie z tą panią Emilią, ale dowiedzieliśmy się dużo na temat produkcji, na temat tego, jak oni tam ekologicznie podchodzą do sprawy, o opakowaniach, nie?
Trzeba przyznać, że faktycznie mają całkiem fajne podejście.
Tak, świetne pomysły i rzeczywiście są bardzo spójni. Na mnie wielkie wrażenie zrobiło. Fajnie, że mieliśmy okazję z nimi porozmawiać, chociaż tutaj poświęcili chwilę czasu.
Mhm. Zwłaszcza, że są to osoby, które naprawdę mają co powiedzieć. To nie jest tak, że zadajesz pytanie i nie uzyskujesz odpowiedzi.
Tak, bo to jest tak, że to nie jest pan sprzedawca, tylko to jest pan, który to wszystko wymyślił i to było mega fajne. Ja najbardziej chyba lubię z takim rozmawiać.
Mhm.
To co, my dopijamy naszą wodę z cytrynką i śmigamy.
I idziemy oglądać pokaz.
You're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every Note feels so good when you're in my head. So I've been stuck forever, it seems like forever. I'm ready to fire the signal. Pick me up and say, come on, pick me up now.
Mną dzisiaj Momo. Momo jest stylistą fryzur marki REF i mam do niego kilka pytań. Hi, Momo.
Hi.
Can you, like, you said you every time do the hair, you give it a name, right? My hair today is like, I try so hard, but I still can't do hair. Can you just tell me like one or two tips how to improve it or just make it, I don't know, better?
I think the most important thing before you style it is to keep the hair in good shape with shampoo, hair mask, and conditioner.
Yeah. Okay.
If you have those three things, your hair will love you and you will love your hair.
Yeah, I cut it like every 6 weeks. Every time I go to salon and say, do it, you know, wait.
But you do hair mask every week?
Yeah. And I don't, every other washing, so 2 times a week.
Okay, good. You need to go to ask the hairdresser what kind of, because some of them can be very heavy for your hair.
Okay.
You have a lot of hair, but it's a little bit thinner, very fine hair.
They are really fine, yeah.
So try to have more at the volume.
Okay.
Yeah. So keep the hair very activated with the foam, mousse, and blow dry it a lot.
Okay. Okay.
Spray it, and then you can cut it, because I think those curls, before you're gonna dance out tonight, they're gonna fall out.
Okay. Oh, baby, I made them like at 5 a.m. this morning, so they're pretty good.
Really? You're good girl. Then why you need me? <laughs> So if I was you, clip the hair up,
Okay. Okay. Then curl the middle.
take the section, curl in the back, because so many girls start with the front.
Okay. No, I start wherever I can reach, <laughs> and then I work to front, and I'm like, oh, I hope it's gonna be okay.
Exactly. Otherwise, keep the hair down, have a ponytail up, and curl it.
Okay. Okay. Oh, just the ponytail.
Yeah. So, and then open the, after you've had a ponytail, you curl the hair on top.
Okay.
So when you take out the ponytail, it's gonna be a lot of curls all over.
It's loose. Okay. Tu pomału przechodzi już do tej części imprezy, gdzie jest tylko alkohol i rozmowy, więc my z Michałem się zbieramy. Teraz dopiero w windzie się zobaczyłam, jakie mi świetne włosy zrobił Momo. Miałam nadzieję, że tylko uda mi się z nim parę słów zamienić, żeby mi tam podpowiedział coś, a tu od razu makeover. Do I have a chance to make a hair like a blonde girl has today? The very Sweden-like thing?
Yeah, I think let's do this.
Possible? But you can do it now?
Yeah, it's possible. Yeah, we can do it.
Awesome!
Road Figure, curse, living, flag, giving, road, figure, curse, living, flag, giving. So you're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every note. Feels so good when you're in my head.
Just jump to the ocean and come out. You have exactly the same hair.
Yeah, I would love to jump in the ocean and look that glamorous. Unfortunately, it's not that easy. But I'm gonna try, I promise I'm gonna try.
So you just keep them more curly, scratch it.
Okay, scratch it, scratch it. Okay.
When they dry, they're gonna look even more natural because now they look a little bit wet.
So now I look like more Sweden, but with dark hair and glamorous.
You are better than Swedish girls. So here you go.
Okay, thank you so much for makeover and for talking to me.
Okay, you're welcome. Thank you. You're welcome.
Także, czy już wyglądam jak gwiazda?
Si.
<laughs> Potwierdził, to już jest, wiecie, prawda. Także Michał już się o to przedział w normalne ludzkie ubranie.
Bez mała normalnie.
Ja to zrobię, jak tylko dojdę na dworzec i wymienię sobie ciuchy na jakieś inne z mojej walizki.
Tak przy okazji tylko współczuję tym ludziom pracującym tutaj w Vitkacu. Nie ma w ogóle klientów. Co oni robią?
Czekają na nas, ale my tam nie przychodzimy po prostu.
A.
<laughs> Dobra, także na ten moment to my się zwijamy, idziemy pędem lotem do tarasów i do domu. Moi drodzy, szybki outfit jeszcze oto na dworcu Wam dzisiaj pokażę. Miałam ze sobą torebeczkę z Gino Rossi, najmniejszą, najbardziej elegancką, jaką udało mi się znaleźć w domu. Płaszczyk, nie mam pojęcia skąd jest, <laughs> niestety bardzo mi przykro. Buty są z Kazara, to są te czarne szpilki, których szukałam w ubiegłym roku. Ta sukienka to jest sukienka z Zary, o ile się nie mylę. Łańcuszek dostałam w tym roku od moich rodziców i to jest łańcuszek zrobiony u nas u jubilera, więc to nie jest żadna sieciówka, nie można go kupić.
Uwaga! Informujemy, że w
Teraz szybka akcja, pokażę Wam resztę. Tutaj bransoletka, na pewno będą pytania, to jest bransoletka z Elixy. Sukienka wygląda tak, mam 3/4 rękawek i oto taki oto ona ma tył. To są wszystkie moje umiejętności pozowania, także sorry. Teraz się przebieram, bo jest strasznie zimno i lecimy dalej. Pożegnałam się już z Michałem, on pojechał w swoją stronę, ja teraz jestem już w taksówce do Weroniki, bo event cały już, znaczy on właściwie jeszcze trwa, ale my, tak jak mówiłam wcześniej, zebraliśmy się chwilę wcześniej. Jutro rano, albo jak wrócę jeszcze do Weroniki, to pokażę Wam, co dostaliśmy w jakichś tam takich, wiecie, goodie bags, jak to zwykle bywa. No i na ten moment to byłoby tyle. A na na na, kto jest ze mną?
Hej!
<laughs> Wera wróciła do domu. Ja zdążyłam rozpakować tutaj torebkę tych rzeczy, które dostaliśmy na spotkaniu. Zdążyłam ile co? Z 10 minut ci opowiadałam, co? O tej marce, bo nie wiem w sumie, ile zdążyłam Wam powiedzieć w międzyczasie i ile będzie słychać z tych wywiadów, ale ogólnie jeśli chodzi o to, jaka spójna jest ta firma, tak jak Ci mówiłam, z tym, że i opakowania mają z recyklingu i mają taki motyw, że Sadzą te drzewa, wspierają WWO, no naprawdę mega, mega mi się to podobało.
Tak. Tak.
Jak wytną drzewo, to wsadzają 4 następne i tak dalej.
Mhm.
I fajnie, bo można było zadawać, tak my z Michałem właśnie zadawaliśmy takie niezbyt komfortowe pytania.
Trudne pytania.
No tak, no niektóre firmy nie chcą odpowiadać, jak się pytasz na przykład, a jakim tuszem drukujecie na swoich opakowaniach, skoro tak dbacie o czystość?
Mhm.
A pani, to jest taki tusz specjalny z woskiem sojowym.
Ładnym.
Mówię, wow! Także mega fajnie, super spójna. W ogóle przemiły ten Momo, który mi właśnie zrobił włoski i jutro będę sprawdzać. I są takie miękkie. Ja nie wiem też, ile było słychać, bo Michał nagrywał ten kawałek, ale ja zawsze mówię, że miałam różne tam sea salt spray, jakieś właśnie z John Masters Organic, jakieś tam inne i one przeważnie mi robiły to, że włosy były po prostu takie kruche jak, no wiesz, osadzone solą, no jakbyś wyszła z morza, nie?
Mhm. Paluszki.
Jak paluszki, trochę jak paluszki, a te dotknij i zaświadcz, moja droga.
Zaświadczam.
Są takie miękkie, są takie miękkie.
Mięciutkie.
Także tym bardziej się cieszę, bo dostałam ten spray. Momo mi dał, mówi, musisz to mieć, musisz tego używać, to jest super. I chyba będę to kupować. W ogóle też na pewno wam tego nie powiedziałam, ale na pewno zrobiłam zbliżenie, że po prostu genialny system mają, żeby sobie rozkminić, które te produkty powinny być gdzie. Na butelce jest napisane Hold, Shine and Volume na tych produktach do stylizacji i są numerki od 0 do 5 i sobie tak, i sobie sprawdzasz na tej skali, że na przykład jak produkt ma numer 303, to od razu wiesz, że on będzie na trójkę trzymał, nabłyszczał na 0, czyli w ogóle nie będzie się świeciła od niego skóra włosów, chciałam powiedzieć, Boże, włosy nie będą się świeciły po nim.
Jest skala. Mhm.
No i że volume trójka, czyli że tam będzie dodawał objętości tak średnio, nie na maksa, nie? Także mega, bardzo czytelne i w ogóle. Fajn, bardzo mi się podoba filozofia w ogóle, że oni chcą tych naturalnych rzeczy też, i też, że się nie wstydzą na przykład konkurencji, bo ja mówię, że mam jedne z moich ulubionych produktów do włosów są właśnie te z karczochem i quinoą, szampon i odżywka z Green People i że używam takiego lakieru do włosów też z quinoą właśnie, z Aubrey Organics, nie?
Mhm. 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 Tak, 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 to jest Aubrey lakier, tak.
Pamiętasz go, on jest tak, ten co tak pryska jak glutkiem żelkowym.
Mhm. Tak. Mhm.
A oni mówią, że tak, tak, my je znamy i to właśnie na podobnej zasadzie działają nasze produkty, także super, bo niektórzy po prostu nie lubią konkurencji.
Mhm. No jest.
Bardzo dobre wrażenie na mnie zrobili, zresztą słychać, nie? Ja mam zawsze, ty wiesz, jak mi się podoba, to wiesz.
Tak, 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 tak. I naprawdę.
No, także to było bardzo fajne. Mam taką broszurkę i tam są wypisane wszystkie składniki, których oni używają i tam olej z bergamotki, olej acai, olej jojoba, gliceryna, olej marula. No naprawdę rzeczy, z których ja korzystam, z których ja po prostu korzystam na bieżąco. Także naprawdę fajnie. Jestem zaskoczona, bo oni mają farby do włosów. Też naturalne składniki w ogóle, minimalna ilość amoniaku.
To było pierwsze, co mi powiedziała. Oni mają farby do włosów.
Oni mają farby do włosów! <laughs> Autentycznie. Mała przerwa tylko, mówi do Was Paulina z przyszłości, która edytuje tego vloga. Bardzo bym nie chciała, żebyście odnieśli jakieś błędne wrażenie po tym odcinku. Ja tutaj opowiadałam Weronice, byłam bardzo podekscytowana całym konceptem i trochę uprościłam to, co chciałam powiedzieć, bo powiedziałam coś takiego, że oni mają w farbach do włosów i tam w innych rzeczach naturalne składniki. I owszem, to jest linia wegańska w 100%, ale to w ogóle nie oznacza, że to jest w 100% naturalna marka. Oni Dbają o ekologię, tak jak mówiłam przed chwilą, i korzystają z tych składników, o których mówiłam, jako ze składników aktywnych. I to są naturalne produkty, ale absolutnie to nie jest tak, że oni używają tylko naturalnych składników. Ja w składach tych produktów niektórych znalazłam rzeczy, z którymi ja się nie zgadzam i ja nie chciałabym za bardzo ich używać. Plus część z nich jest taka, że po prostu myślę, że może mnie uczulić, więc się obawiam rzeczy typu, że nałożę sobie na włosy ten produkt, a przeciągnie mi gdzieś tam po policzku i dostanę wysypki. Także tutaj, żeby była jasność, to nie są w 100% naturalne produkty. Poza tym, tak jak mówił mi John w tym, nie wiem, czy tam było słychać dokładnie, czy nie, jak mówił mi John w tej rozmowie, niektórych składników po prostu nie da się zastąpić naturalnymi, bo albo nie ma zastępnika, albo one nie będą wtedy tak działały, a jak idziemy do salonu fryzjerskiego, to oczekujemy właśnie pewnych rezultatów, które, wiecie, te składniki, które uda się gdzieś tam w laboratoriach uzyskać, taki rezultat mogą przynieść. Także to chciałam sprostować, żeby nie było wątpliwości, to nie jest w 100% taka marka naturalna, żeby, wiecie, tu wszystko było jasne. Ja naprawdę, zobacz, jak Ci zaraz pokażę te zbliżenia na te modelki, które tam były, jakie one mają włosy.
Mhm.
Jak dotknęłam włosów tej laseczki z blond włosami, to mówię, nie, to jest niemożliwe, to jest kłamstwo. Ona jest jak misiu.
Wodospad.
Nie, naprawdę były super fajne, super fajne.
Waterfall.
Także mega, mega się cieszę, że przyjechałam. Fajnie, że mogłam z Michałem się spotkać. Super, też już się nie widzieliśmy dawno. Także to był ogólnie bardzo udany dzień. Przyjechałam do Ciebie w końcu, pierwszy raz w tym roku, a to już koniec miesiąca.
Tak.
Jestem zaskoczona, że tak się oto ułożyła sytuacja.
Gdybym się nie spóźniła z powrotem do domu, wszystko byłoby w porządku.
Wybaczam Ci, zjadłam rosół.
O, to dobrze.
<laughs>
Moja mama cię nakarmiła, to dobrze.
Yep. Jestem bardzo zainteresowana, mam ogromne wymagania. Po tym, co się nasłuchałam dzisiaj, po tych składach i tak dalej, mam ogromne wymagania. Nawet nie, że liczę, że będą dobre, tylko wiesz, to już jest surowość kompletna.
Mhm. Dobrze, ja też liczę, że będziesz miała ogromne wymagania.
A potem... A ja mam zawsze.
Musisz przetestować.
Nie, czasem mam takie średnie, ale czasami jak już ktoś mi zaimponuje, to już wtedy jest takie oh, you better be good.
Mhm. Mhm.
Wiesz, o co chodzi. No. Jeszcze zapomniałam powiedzieć, że absolutnym, kompletnym i totalnym bohaterem dzisiejszego dnia jest dla mnie pan, który prowadził tą galę i był tłumaczem. I w momencie, kiedy Momo robił właśnie te pokazy i czesał modelki i tam tłumaczył o tym farbowaniu i tak dalej. I on właśnie tłumaczył to, co chłopak mówił. Jestem pewna, że nie miał biedak pojęcia o tych wszystkich I'm gonna section it out, I'm gonna brush it out, I'm gonna make it soft i tak dalej. Poradził sobie tak znakomicie. Ja się czułam, jakbym stała na jego miejscu, podejrzewam, że czułabym się, jakby mi ktoś kazał opowiadać o budowie statków w innym języku. Poradził sobie super, jeszcze zrobił to z dawką humoru, także mój bohater, dla mnie bomba, naprawdę było super. A my za chwileczkę z Weroniką się zbieramy, będziemy sobie robić maseczki. Mamy sheet maski
Ze ślimaka.
ze skina. Więc reszta wieczoru już jest dla nas. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Na razie!
Pa!
<laughs> Czy chciałabyś coś powiedzieć na temat Twojego odzienia?
<laughs> Jestem flamingiem.
O matko! Jest moc! Powiem Ci, młoda, jest moc.